Prośmy Izabela, która przez chrzest stała się przybranym dzieckiem Bożym, w ciągu życia karmiła się ciałem Chrystusa. Teraz została wezwana na ucztę dzieci Bożych w niebie razem ze świętymi. Stała się dziedzicem obiecanej nagrody wiecznej. Módlmy się do Boga także i za nas, pogrążonych w żałobie, abyśmy razem z naszą siostrą mogli wyjść naprzeciw Chrystusa, gdy On życie nasze objawi się w chwale. Niech ta nadzieja przenika nasze skupienie i naszą modlitwę.
Z nieba na postaci Bożej. Mieszkańców Panu siostry święci Boży. Z oborów razem z wejściem aniołowie, krzyżą radość niesie na spotkanie. A nie zbiorze i końcem przyjdzie, uniesie się głęboko nieba.